Kable aluminiowe z paczuszki. Już dużo nie zostało. Trzeba uważać trochę na paluchy. Na paluszki. Na paluszki trzeba uważać. Ciach. Pociągnę. I schodzą. I już są takie ładne ten. Już tu parę na, nakorowałem. Zobaczcie, jakie ładne. Mhm. Super, jedziemy dalej. Musimy trochę obcinać te, te dłuższe, bo one są praktycznie po metrze długie.